I nie zobaczy więcej mnie nikt tu. Co wieczór w innym miejscu dla samotnych śpiewam i gram. Więc dziś wieczorem nie chcę też być sam. Ta noc jest taka krótka, szkoda słów. Za chwilę zgasną wszystkie światła lamp. Umilkną mikrofony, a ja znów zostanę sam. Więc teraz zatańcz ze mną chociaż raz. Lepiej zatańcz ze mną jeszcze dziś. Jutro może być za późno już. Rano hotelowe zamknę drzwi i nie zobaczy więcej mnie nikt tu. Co wieczór w innym miejscu dla samotnych śpiewam i gram. Więc dziś wieczorem nie chcę też być sam. Jak wiele serc już złączyłem w tańca rytm, jak wiele łez już wyschło przez ten śpiew. Więc dopóki jeszcze gra ten słodki riff, przytul mnie i pocałuj z całych sił. Lepiej zatańcz ze mną jeszcze dziś.
E, Szanowni Państwo, wszystkie historie, które będziemy śpiewać, historie prawdziwe, które przydarzyły się albo nam bezpośrednio, albo komuś, kto nam potem opowiedział taką historię, albo gdzieś ją podpatrzyliśmy. Bo tak naprawdę tematy na piosenki są wszędzie, wystarczy się dobrze rozejrzeć. Cześć Michał robi zdjęcie, to się uśmiechnę. Dziękuję bardzo. E, akurat przyszło mi do głowy... Aha, właśnie, nie zrobiliśmy sobie planu, bo zwykle jak gramy koncert z całym zespołem pięcioosobowym, gdzie jest, wiecie, perkusja, akordeon, e, jeszcze gitara basowa e, i to brzmi e, bardzo potężnie, to robimy sobie listę utworów, które mamy zagrać, żebyśmy nie musieli się na scenie zbyt dużo komunikować. Natomiast dzisiaj nie przygotowaliśmy sobie żadnej listy, dlatego że liczę na, na spontaniczność przede wszystkim naszą, ale również Państwa, ponieważ interakcja z publicznością to jest to, co lubimy najbardziej. Jeżeli Państwo będziecie aktywni, no to nam też na pewno wpadnie coś do głowy. I pierwsza piosenka, którą zagraliśmy, to była piosenka, która opowiada, jak słyszeliście, o muzykancie, który musi co wieczór grać dla innych, dla samotnych, niesamotnych, a potem i tak sam zostaje w pokoju hotelowym i musi spędzać noc sam i sam jest samotny. Ale w międzyczasie, kiedy graliśmy tutaj, to weszła do tężni moja mama Zofia ze swoim mężem Zygmuntem. Dzień dobry, witam. I od razu przyszła mi do głowy piosenka, o którą poprosiła mnie moja żona. Ponieważ e, tu taki wstęp do tej piosenki, e, opowiem o innym artyście, dwa, dwa, trzy zdania. Otóż być może e, ktoś z Państwa kojarzy takie nazwisko jak Tomasz Szwed. Tomasz Szwed jest poetą, piosenkarzem, bardem, malarzem, w ogóle człowiek renesansu. I on między innymi pisze i, i, i wykonuje piosenki country. Napisał taką piosenkę o kierowcy wielkiej ciężarówki, który rano musi wyruszyć w podróż, ale nie chce mu się nie ze względu na to, że on nie lubi pracować, ale ze względu na to, że jego żona robi świetne pierogi. Jak on jedzie, to tęskni za tymi pierogami. Oczywiście w formie metaforycznej te pierogi za nim jadą po parkingach, po ulicach. No i generalnie on nie może się na niczym innym skupić, tylko o tych pierogach ciągle myśli. No i mnie się ta piosenka podobała, zresztą mojej żonie też, więc e, poprosiła mnie, żebym ja też coś o jedzeniu napisał. Jakąś piosenkę, nie wiem, o, o, o tym, kto jak gotuje, albo nie wiem, co mi smakuje. Zresztą chciałbym napisać o tych pierogach piosenkę, ale o pierogach już została napisana przez Tomasza Szweda, więc postanowiłem napisać piosenkę o tym, jak to gotuje Zofia. Czyli moja mama, która weszła tutaj. Dobrze się złożyło, bo od razu była inspiracją do następnej piosenki, którą Państwu zaśpiewamy. Taki nasz troszeczkę muzyczny żart w formie piosenki kantrowej. Kiedyś wysłaliśmy ją na jakiś tam konkurs, ale jury się nie poznało i po prostu jakoś gdzieś tam przepadła ta piosenka, ale publiczności się bardzo podoba. Piosenka nosi tytuł Zocha. I to jest właśnie piosenka o jedzeniu, która nawiązuje do piosenki Tomasza Szweda o jego pierogach. Jakbyście Państwo podchwycili refren, to można sobie nucić. Refren jest bardzo prosty, który mówi tylko Zocha, ja twoje żarcie kocham. I, i łatwo to zaśpiewać. Zresztą za chwilę Państwo posłuchacie.
O tym, co ja lubię jeść, dawno już wyśpiewał Szwed te słynne pierogi, co przemierzają drogi. Lecz to jedzenie Zosi, no śpiewać aż się prosi, bo palce lizać to za mały gest. Zocha, ja twoje żarcie kocham i nawet kiedy mówię, że w sumie nie lubię jeść. Zocha, no przestań wreszcie szlochać, ten rosół to naprawdę mocna rzecz. McDonald's czasem kręci mnie, gdy w trasie jestem i mnie się hamburger, frytki, kola. Już taka moja dola. Lecz przyznam tu otwarcie, że wolę Zosi żarcie. Niech Magda Gessler mówi se co chce. I refren Zocha. Zocha, ja twoje żarcie kocham i nawet kiedy mówię, że w sumie nie lubię jeść. Zocha, no przestań wreszcie szlochać, ten rosół to naprawdę mocna rzecz. Być może ta piosenka, zamknięta w kilku dźwiękach, nie warta jest oklasków. Lecz tu nie o to chodzi. Ja muszę tak zawodzić, do tego kuchnia Zosi zmusza mnie. Zocha, ja twoje żarcie kocham i nawet kiedy mówię, że w sumie nie lubię jeść. Zocha, no przestań wreszcie szlochać, ten rosół to naprawdę mocna rzecz. Jeszcze raz refren, możecie pomóc. Zocha, ja twoje żarcie kocham i nawet kiedy mówię, że w sumie nie lubię jeść. Zocha, no przestań wreszcie szlochać, ten rosół to naprawdę mocna rzecz. No ale chciałbym, żebyście Państwo mi pomogli zaśpiewać przynajmniej refren. Z pewnością mojej mamie i mężowi zrobi się przyjemnie. Refren bardzo prosty. Zocha, ja twoje żarcie kocham. Spróbujemy? Zo... Ja. I nawet kiedy mówię, że w sumie nie lubię jeść, Zocha.
No przestań wreszcie szlochać, ten rosół to naprawdę mocna rzecz. Ale jestem pewien, że Państwa stać na więcej. Tyle gardeł, a ja śpiewam i tak głośno. Ja wiem, że mam mikrofon, ale to Państwa nie tłumaczy w ogóle. Spróbujmy jeszcze raz Zocha, ja twoje żarcie kocham. Uwaga. So. Ja. I nawet kiedy mówię, że w sumie nie lubię jeść, Zocha. No przestań wreszcie szlochać, ten rosół to naprawdę mocna rzecz. Razem. Zocha, ja twoje żarcie kocham i nawet kiedy mówię, że w sumie nie lubię jeść. Zocha, no przestań wreszcie szlochać, ten rosół to naprawdę mocna rzecz. Ten rosół to naprawdę mocna rzecz. Brawo dla was.